Witam w kolejnym filmiku, który będzie poświęcony mojej czerwonej serii Commodore. Tutaj jak widać zrobiłem sobie Commodore'a w wersji RED, ale postanowiłem, że dorobię sobie też do niego jakieś peryferia i w kolejnym projekcie, który mam do tego komputera w wersji czerwonej, będzie czerwony magnetofon. Postanowiłem, że sobie skompletuję tak na czerwono i będzie taki ładny oto komplecik. Nie wiem, czy się będzie podobał, mnie się osobiście podoba, ja jestem z niego bardzo zadowolony, więc za chwilę pokażę Wam, jak trwają prace nad czerwonym magnetofonem, ale to się niestety muszę przenieść do garażu, tam gdzie maluję i tam gdzie odbywają się wszystkie takie prace związane właśnie z typu właśnie z przemianami. Także zapraszam, idziemy do garażu i zobaczymy, jak to dalej tam projekt się rozwija. Także zapraszam serdecznie. No, jesteśmy już w garażu. Tak oto pojawia się tutaj wstępny projekt magnetofonu właśnie w kolorze czerwonym. Nie wiem jeszcze, czy tutaj tego nie usunę, a zrobię jakieś, widziałem takie w internecie są ładne naklejki właśnie pokazujące, znaczy z logami różnych tych firm, Atari, Commodore i tak dalej. I tutaj się jeszcze zastanowię, czy nie zrobić właśnie tutaj to całe zamalować, tak jak tutaj widzicie, a przykleić po prostu jakieś ten, ale to się jeszcze zastanowię, no to nie wygląda za pięknie. Magnetofon jest niestety styrany czasem, ząb czasu mocno się na nim odcisnął, ale tak to mniej więcej będzie wyglądało. Także myślę, że będzie całkiem przyzwoicie, całkiem ładnie. Tutaj widać, no niestety jest ta obudowa dolna. Ona była pomalowana, bodajże z tego co ja tutaj widzę, to była malowana, chyba ktoś malował na kolor biały. Ja go przerobię ładnie na czerwono i będzie wyglądał, mam nadzieję, że będzie wyglądał ładnie, że się skomponuje z tym czerwonym komputerem i że będzie taki oto sympatyczny komplet. Także zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Tutaj widać, że jest szybka od tego, ale bardzo, bardzo zniszczona.
Jest porysowana, nie wygląda to za dobrze, także nie wiem, czy uda się coś z tego osiągnąć, żeby to jako tako wyglądało. No, jak widzimy, no nie komponuje się to pięknie. Będę próbował coś zrobić, żeby tą szybkę jakoś odrestaurować. Także to jest taki krótki wstęp do mojego właśnie projektu związanego z czerwonym magnetofonem. A co mi z tego wyjdzie, no to zobaczymy w dalszej części tego filmu. Także będziemy oglądać i zaraz będziemy patrzeć, co udało się zrobić z tą dolną obudową. Ją niestety trzeba papierem wodnym będzie trzeba zmatowić, bo tutaj są jakieś takie, ta farba, to wszystko to jest jakieś takie, no, nie za piękne, jak tutaj widać, ale mam nadzieję, że uda się go zrobić tak, by ładnie wyglądał i żeby to miało rączki i nóżki. Także w dalszej części filmu będziemy się zajmować tym spodem. Jak widzicie, trwają prace nad klapką. Została oczyszczona. Spróbowałem użyć takiej pasty do ścieralnej, do tego plastiku, ale co z tego wyjdzie, nie mam pojęcia. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. W każdym bądź razie musi ten podkład wyschnąć, bo zrobiłem to podkładem, ale już tutaj widzę, że będzie mały problem, ponieważ popatrzcie, farba się, no, złapiesz ostrość czy nie złapiesz. Nie złapie ostrości ten dziadowski sprzęt. Nie chcę wymieniać nazwy, bo to szajs nad szajs, ale nieważne. W każdym bądź razie chyba nic z tego nie będzie. Klapka będzie musiała pójść cała do wymiany, gdyż tutaj ten kolor, a raczej podkład się będzie łuszczył. Nie wiem dlaczego zostało odtłuszczone. Może została gdzieś tam jeszcze jakaś trochę pasty polerskiej, no nie mam pojęcia. W każdym bądź razie zobaczę, jak wyschnie. No i będę dalej kombinował. Natomiast tu już czeka wyszlifowana dolna część, oczywiście zakleić i będzie malowany na czerwono. Także jedziemy dalej z koksem. Magnetofon jest już wymalowany, ale niestety projektu nie mogę uznać za udany, gdyż tutaj na kamerze tego nie widać, ale góra Tutaj wyszła w innym odcieniu niż dół, więc mimo że były użyte te same podkłady, ta sama farba, ta sama ilość, wszystko to samo, tak niestety nie mogę uznać tego magnetofonu za udany. No trudno. Nie wszystko się udaje. Nie zawsze wszystko musi być tak, jak należy. Komputer, jak widzimy, wyszedł bardzo ładnie. Natomiast magnetofon już tak pięknie nie jest. Mimo że to ta sama farba, te same podkłady, ale widać, że jest różnica. Nie wiem, dlaczego tak wyszło. Może inny plastik komputera, inny plastik magnetofonu. Ciężko powiedzieć. Tutaj tego tak nie widać przez kamerę, ale widać to, jak patrzę na to, nie przez obiektyw. No także trudno. Takie coś miało wyjść, niestety nie wyszło. Nie zawsze wszystko musi się udać. Ja sądzę, że na kanale powinny się udać nie tylko udane filmy i udane projekty, ale też nieudane. Także to mi nie wyszło. Trudno. Jakie jest Wasze zdanie? Zostawcie może jakiś komentarz, czy warto dalej projekt prowadzić, składać magnetofon, czy go już bardziej odrzucić. Także to wszystko w tym filmiku. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia, do usłyszenia. Pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się. Cześć.